Hello, how are you? I am under the water.
<laughs> Reported for WH. Nieźle. 10 000% focus. O, okej, dobrze wiedzieć. <laughs> Uwielbiam tę broń, uwielbiam. WH. Jeżeli chcesz pootwierać skrzynki do CS2, to zapraszam cię na stronę CSGO Skins, gdzie z kodem BULION zgarniesz darmowe 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% bonusu przy doładowaniu. Do tego, jeżeli używasz mojego kodu, to automatycznie bierzesz udział w moich giveawayach, a często rozdaję serio ładne kosy. Na stronce znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład loot boxy, case battle lub exchanger. No i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki oczywiście. Dodatkowo regularnie na stronce odbywają się nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie! Znowu w plecy. Next. <laughs> No hejka. <laughs> Jaki timing. Jeszcze zabiłem, nie? O, i kolejnego. <laughs> No nie mogę. I to jest ostatnia runda, moi drodzy. <laughs> S.
Huh? Oh, nice. Nice.
Co mu się stało?
I don't know.
Dragon Roar. Dragon Roar.
Oh my god, is that Dragon?
Okej. <laughs>
Go silo, go silo.
Don't push, please.
<laughs>
One heaven, one heaven.
Okej, nie, ta broń jest OP, nie? <laughs> Bez kitu. No. S. Ej, dobra, szybko otwórzmy sobie Fever Case'a jednego. Chciałem zostawić na duży opening, ale weźmiemy sobie w międzyczasie. Czemu by nie? Dobra, także leci. I? Okej. <laughs> Fajnie, mamy Zeusa nowego. Znaczy, tak średnio wygląda, ale zawsze to jakaś nowość. Nice.